Dzisiaj kilka słów prawdy o tym, jakie to faceci mają problemy z kobietami. No, przede wszystkim z mojego doświadczenia trenerskiego, a szkoleniami relacji, uwodzenia zajmuję się już wiele lat. Wielu facetów boi się po prostu atrakcyjnych kobiet. No, nie mają pojęcia, że akurat jak podejdą do tej najbardziej atrakcyjnej kobiety na ulicy, no to właśnie te najbardziej piękne kobiety, one też będą reagować dużo lepiej. Dlaczego? No bo większość facetów jednak nie podchodzi. No, wyłączając tę sytuację z dużych miast, gdzie faktycznie ta kobieta jest może częściej zaczepiana, no to jak pojedziesz na jakąś małą wioskę, mieścinę, przejdziesz się, zaczniesz rozmawiać z kobietami, to bardzo szybko się okaże, że poznajesz dziewczyny z łatwością, umawiasz się z nimi. Oczywiście jak jesteś uśmiechnięty, jak rozumiesz fundamentalne zasady bycia atrakcyjnym. Teraz pamiętam takie szkolenia, jak kiedyś byłem w Zielonej Górze i chłopak na 10 pierwszych podejść dostał 8 numerów telefonów. Powtarzam, 10 pierwszych podejść zrobił, 8 numerów telefonów dostał. Dlaczego tak to działa? Jak podchodzisz do kobiety na ulicy w dzień, to też jesteś dla niej dużo bardziej atrakcyjny, a kobieta wyczuwa, że masz tą naturalną pewność siebie, poczucie wartości, a to się wszystko przekłada na to, że ona się chce z tobą umówić, spotkać albo przynajmniej cię obdarować uśmiechem, bo tak naprawdę w tych czasach mało jest facetów, którzy nawiązują w ten sposób relacje. Zobacz, ile to się pojawiło portali randkowych, ilu facetów pisze do kobiet w internecie. Chcą sobie to wszystko ułatwiać. Jak ty jesteś inny i potrafisz do kobiet zagadywać w ciągu dnia z uśmiechem na twarzy, no to będziesz miał naprawdę niesamowite efekty, rezultaty i też polecam się o tym przekonać. Dlaczego faceci boją się kobiet? Bo nie podchodzą, bo nie mają doświadczenia z tymi atrakcyjnymi kobietami. Często jest tak, że poznałeś jakąś tam Kaśkę w szkole czy Małgośkę, która była przeciętna z wyglądu i myślisz, że tylko na tyle cię stać. Dlaczego? Bo nawet nie spróbowałeś zagadać do innej, bardziej atrakcyjnej. Nie miałeś sobie tej wiary w siebie, tej zuchwałości, że to ci się należy. A właśnie to jest przyczyną <laughs> często twojego problemu. Więc uważam, że to banie się reakcji kobiety, to takie nastawienie, co ona powie, wynika po prostu z braku doświadczenia. Można to wszystko przepracować, można się nauczyć, jak flirtować z kobietami, co mówić do kobiet, w jaki sposób i wtedy, jak zobaczysz, jak to działa, bardzo szybko pojawią się też niesamowite efekty i jest to najszybsza droga do tego, żeby na ogół wypracować wysoką samoocenę. I bardzo często zauważyłem, że w tych czasach mężczyźni nie wiedzą, często też faceci nie rozumieją, o co chodzi kobiecie, jakiego faceta ona by chciała poznać. Wiesz, ja widzę często, że facet zabiera kobietę na spotkanie, na kawę, na randkę, próbuje być śmieszny, zabawny i tak naprawdę robi z siebie pajaca.
A można to wszystko rozegrać zupełnie inaczej. Można się do niej wprosić, można jej powiedzieć po pocałunku, zrób mi masaż i wtedy będzie o wiele bardziej przyjemnie, a kobieta też angażuje się w relacje. Oczywiście wszystko można rozłożyć w czasie. Z tym, że jeśli kobieta nie widzi do drugiego, no maks do trzeciego spotkania, że ty nie jesteś dla niej seksualnie wartościowy, to z pewnością cię może zaszufladkować jak kolegę. Nie zawsze musi tak być, ale jeśli po prostu ty tylko z nią grzecznie rozmawiałeś, to niestety ona może przestać być zainteresowana, więc szybko musisz zmierzać do tego, żeby wzbudzać u kobiety seksualną wartość. Ale ta seksualna wartość to nie tylko pocałunki. To jest też dominacja, to jest też to, że idziesz z nią na kawę i mówisz stój, wchodzimy tutaj, siadaj tutaj, przesuń się tutaj. To jest twoje prowadzenie kobiety. To jest twoja niezależność emocjonalna, jak gdy z nią rozmawiasz i właśnie nie boisz się jej spojrzeć w oczy, tylko spoglądasz i ją onieśmielasz. O to chodzi. Pamiętaj o tym, że jak kobieta ci spogląda prosto w oczy i cię onieśmiela, no to już ją przestałeś dominować. To ona cię dominuje wtedy i nie jesteś dla niej zbyt wiele warty. Dlatego tak istotne jest to, o czym dzisiaj mówię. Po prostu musisz być facetem, który nie boi się kobiet, czuje się jak ryba w wodzie, rozmawiając z kobietą, na luzie i przede wszystkim musisz się nauczyć, jak czerpać z tego przyjemność. Jak będziesz czerpał przyjemność z rozmowy z kobietą, to wszystko, co powiem dalej, jest nieistotne. Ona to wyczuje, że ty masz tą satysfakcję z rozmowy, że się śmiejesz, że nie do końca na poważnie traktujesz jej wypowiedzi, że nie boisz się jej dotknąć, pocałować, że się nie stresujesz bliższym kontaktem. To się da wyczuć. Natomiast do tego jest potrzebna praktyka. Jakbyś zapytał statystycznej kobiety, jak ona wyczuwa faceta, to ci pewnie powie, że jak facet się za bardzo stresuje, ma obawy w stosunku do niej, to ona to wyczuwa. Po prostu jest coś takiego jak energia, postawa mężczyzny, którą kobieta może odczytać. I teraz jak ty z nią rozmawiasz i widać, że masz jakiś taki dystans do niej, jesteś taki poddenerwowany, ona to wyczuje. Ale jak jesteś uśmiechnięty, jeszcze sobie tam pomyślałeś o paru niegrzecznych scenariuszach, no to z pewnością ona to wyczuje i odbije twoje intencje jak lustro. Na tym to polega. Jeśli masz złą postawę, możesz się uczyć tekstów na podryw, możesz słuchać turbo uwodzicieli, to ci nic nie da. Bo nie chodzi o teksty na podryw, ale odpowiedni schemat mentalny, na podstawie którego postępujesz, czyli musisz sobie uświadomić, kim jesteś dla kobiet i po co to z nią robisz.
Wszystko na ten temat. Jak się tego dowiesz, jak wypracujesz sobie takie nastawienie, kobieta z łatwością będzie reagować dobrze, a ty się zdziwisz, jakie to jest łatwe. Wielu facetom pokazałem to na szkoleniach, także ty też możesz skorzystać. Natomiast warto samodzielnie to przetestować na wielu sytuacjach, kiedy rozmawiasz choćby z koleżanką z pracy, uśmiechnij się, poflirtuj, pożartuj, zagadaj do niej, powiedz: nie zrobiłaś mi dzisiaj kawy, to już cię nie lubię, ale jesteś niegrzeczna, gdzie moja kawa? Często kobiety tak wybite z rytmu, kiedy zauważą, że ty masz wysoką samoocenę, też będą się do ciebie uśmiechać. Tylko widzisz, ty nie możesz tego zrobić na spinie. Jeśli kobieta wyczuje w tobie nerwowość, nic z tego nie będzie. Ale jeśli ty będziesz obdarzony szerokim uśmiechem, bardzo szybko pojawią się rezultaty, a kobieta będzie się zwracać do ciebie o wiele tutaj w milszy sposób, chętniej, bo będzie zaczarowana tą atrakcyjną postawą. Atrakcyjny mężczyzna musi być pewny siebie, zdecydowany i ona musi to czuć, że ty nią dowodzisz. Nie możesz mieć sobie chwili zawahania, kiedy chcesz ją o coś poprosić, czy o numer, bo ona to też wyczuje. Warto sobie to przemyśleć. Do czwartku jeszcze mój najnowszy kurs, jak wpływać na kobiety wysoką samooceną 2.0. Można pobrać 50% taniej. Polecam, rewelacyjny materiał, który zmieni twoje podejście do kobiet, do relacji i zobaczysz, jak łatwo dzięki tej wiedzy będziesz mógł wpływać na dziewczyny, angażować się w znajomości i uniknąć wielu problemów w związkach czy relacjach. Polecam pobrać, naprawdę rewelacyjna wiedza. Natomiast do dzisiaj do północy też możesz pobrać 38% taniej mój kurs Jak chłodno traktować kobiety bez wysokowrażliwości. Polecam się w ten kurs zaopatrzyć. Pod spodem też masz linka, jak to pobrać. kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Natomiast ten kurs Jak zwiększyć swoje poczucie wartości jest pod linkiem kurs.uwodzeniewdzień.pl/PW2. Jeśli chcesz do mnie napisać, masz jakiś trudny temat w związku, pisz na maila, pomogę Ci bardzo szybko w sprawie odzyskania dziewczyny czy naprawy związku. Pisz na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Polecam, bo cała ta wiedza działa.